O jaki widok. Miejsce jest sztos. 10 euro wejście kosztuje, ale polecam. Nie wiem, czy to będzie widać na filmiku te kolory, ale no przepięknie jest. Wiele osób się tutaj może zdziwić, ale dom króla mauretańskiego został zbudowany dopiero w XIX wieku, tak więc dość późno. Na jego terenie znajdują się ogrody oraz kopalnia wody, która odegrała istotną rolę w historii tego miasta, ponieważ jedną z taktyk było zdobycie dostępu do wody, więc mauretański król wydał rozkaz wykopania w skałach podziemnych korytarzy, schodów, jaskiń i komór, które prowadziły do źródła wody. Oczywiście do tej pracy wykorzystał chrześcijańskich jeńców.